A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście jestem znajomy Ameby, to jest Hearts of Iron 4 na modyfikacji Europa Universalis 4. Przypominam o górze i soczystym komentarzu. Kontynuuję naszą serię od powstania styczniowego do powstania listopadowego Wielkim Księstwem Paragwaju, także jeżeli ktoś nie oglądał poprzednich serii z naszych powstań, to zalecam do obejrzenia. Dzisiaj pomyślimy, zaczniemy od tego, że trzeba się jakoś dostać, w sumie ta Liberia, znaczy teoretycznie moglibyśmy się tam dropnąć, bo to nasza kolonia powinna być. W sumie możemy spróbować. Dajcie mi tą piechotkę, dajcie mi tego pana. Gdzie ty my możemy pomyśleć o dropie? Możemy na przykład stąd. Stąd. Niech oni tu już zaczną kminić o desancie. Musimy bezpośrednio na stolicę się desantować. W sumie możemy tak się desantować, zobaczymy, czy nasi spadochroniarze dadzą radę desantów. Po druga sprawa jest taka, mamy piechotę morską, mamy marinesów i ja bym chciał zrobić soczystych marinesów. Zacznijmy od tego, że tu mi wrzucisz marinesa, tu mi wrzucisz, kurwa, ta milicję, marinesa, tu wrzucisz mi amfibię morską. Wrzucisz mi amfibię morską, plus 31, plus 32, dobra, ale na pewno zatentegujesz to marinesami, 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 40 oczywiście zrobimy. Tu mi wrzucisz, pelotka mi wrzucisz, inżynierów mi wrzucisz, w sensie saperów, tu mi wrzucisz zwiadowców, support artyleryjski i logistyczne by się przydały, ale nie mamy ich pewnie zbadanych, więc tu mi wrzucisz amfibię, więcej amfibii, jeszcze więcej amfibii, 30. To musi masakrować, jeżeli chodzi o desant. Duże debuffy dostajecie, minus 3, minus 3, minus 6, nieduże desanty. Jeszcze więcej. Zobaczymy, czy to da radę. Nie wiem, ja w życiu chyba tych amfib jeszcze nie używałem. Zrobisz mi 40, czyli to będzie piechota morska, desantowcy morscy. 260 soft ataku na takim głównie. Ile to ma organizacji? Gdzie jest organizacja? 50 organizacji! O kuła, Jezus, przecież to... O, ty, no dawaj. Okej. I zrób z... Ile możesz takich dywizji w sumie? Kuła. Ah. Porób mi trochę piechoty. Aha. O, lipka, ja nawet jednej dywizji, czekaj. 20, you are currently feeling 30 of your allowed 45 special forces. Ale to ja mam... Ja w ogóle nie mam piechoty morskiej, to co, ja nie mam już tego template'u? Znaczy miejsca? Czekajcie, bo tu można było jeszcze zwiększyć. To można było zwiększyć, a się pierdzielę. Nie mogę zbytnio rekrutować, bo ja nie mam jak tego, jak zwiększyć. Otrzymaj rozgrywkę, niech to leci. Dobra, wy tam szykujcie desant. Bo ja nie mam manpowera i nie mogę go na razie podnieść, bo nie mam political powera, także no w tym jest problem zasadniczy. Tyle mogę wam powiedzieć. Fokusik. Halo, możemy zrobić War Bonds, Land Doctrine.
Arsenal, Escort Efficiency, Destroyer, Sub, Troops, Convoy, Naval Invasion, to by było zarąbiste. Work with Allies, American Century. Dobra, musimy też poczekać na te wybory nieszczęsne. Daj mnie moją flotę. Chodźcie tu sobie. To mi pousuwasz. Cyk, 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 cyk. Trzeba będzie też pomyśleć o tym, bo tu mamy zasięg, nie? Weź tu wszystko garnizonuj. Okej, spoko, nice. Trzeba będzie też pomyśleć The Long Dynasty. Co? Aha, dobra. Rodzina Longa pcha się do polityki i możemy zmienić dwóch ministrów. Kurde, w sumie nie wiem, czy to bardziej nie triggeruje tych, czy to bardziej nie triggeruje obalenia Longów, a tu mamy opcję, to zaszło za daleko. Dobra, odpalmy to, że to zaszło za daleko. Panie Hulong ma jakieś imperialistyczne, kuła monarchistyczne zapędy i swoją rodzinę po urzędach chce porozrzucać. Odpal to w sumie. Tak, komuna skapitulowała. Dobrze, oczyścimy świat syndykalistów, żaden syndykalista się nie obroni. Cape Verde, ale dlaczego wy nie macie tego zasięgu? Dlaczego wy nie chcecie tego jednego obszaru morskiego garnizonować? A jakbym zrobił tak? W sensie nie, zrób no, ten. Jedną flotą. O, teraz chcecie. Co? Czekaj, czy oni zrobili coś takiego, że flota teraz tylko może dwa obszary morskie garnizonować? Nie wiem, nie ogarniam tych zmian do floty, one są niepotrzebne, irytujące, ble, hatfu. No reszta armii musi czekać, bo na razie nic z tego nie zrobimy. Z Japonią na razie nie walczymy. Bo nie mamy po prostu floty, żeby nie mamy, w sumie mamy tylko flotę, żeby ogarnąć jeden obszar. Jakbyśmy mieli walczyć z flotą japońską, mi się to nie widzi. Dlaczego z czym Portugalia walczy? <laughs> Bebiko do Portugalii się zesantował, no nie wierzę. I to o Sycylię mocno walczą. Okej, ty, ale ten Bebiko kosi. Zaraz dwie Sycylie skapitulują. Aha. A tu widzę, że poszedł desant. O kurwa, tu znowu kogiel mogiel narodowy. Podoba mi się ten Totalenkrieg. Podoba. O, napięcie światowe spadło 1%. Czy my produkujemy te amfibie? Ja chciałem tylko zapytać. Znaczy my nie produkujemy amfib, bo ich w sumie na razie nie potrzebujemy. Niech tu te przestarzałe, znaczy wykończone fabryczki wchodzą. O, szurowcowo jest spoko. Ty, no bo to jest dramat, jak ja nie mogę chociaż, kurde, chociaż jedna dywizja taka by mi się przydała. No mogę wyrzucić stąd trochę piechoty morskiej, ale to nie o to chodzi. No porób, nie wiem, wystaw trochę dywizji, może wejdzie nam tam limit, nie wiem, 16 dywizji zrób. Aha, właśnie, czekajcie, co my tu mamy? Tu mamy, to nas na razie interesuje, gdzie było tam, dwie Sycylie skapitulowały.
Gdzie to się odpalało? Civilian Overship, minus 50. Daj lokalną policję, bo tam strasznie dużo manpowera zżera. I też duchy narodowe nam strasznie dużo zżerają. Aj! Halo, no szybciej przeprowadzajcie. Dobra, październik. Ty, kiedy mamy te wybory? W listopadzie. Dobra, w listopadzie będą wybory i Srebrny Legion przejmie władzę. I wtedy zaczniemy odbudowę naszego kraju, bo my cały czas tymi debuffami za wojnę domową siedzimy. <laughs> Bo nie możemy tego robić. Znaczy spoko jest opcja pod Hulonga i zakładam, że jest lepsza od tego Srebrnego Legionu, bo można szybciej wyjść z tej wojny, a tu musimy chyba czekać, tak, żeby się pozbyć tego. Także zobaczymy. Kiedy ty będziesz mógł się desantować? Za 20 dni, okej, spoko. Presidential election. Is this year election? Congratulations, Hugh Long. Becomes the ruling party. American... Ale dlaczego Hugh Long gratuluje? Tam się z... Co? Fajna demokracja. Czyli co? On po prostu, mając najniższe poparcie, no może tylko ci mieli niższe z Lindbergiem. Znaczy ja rozumiem, że to jest jako koalicja, ale no to nie wiem, czy my gdzieś tam Pelejego przez przypadek nie zabiliśmy i dlatego się nie popsuło. A, no dobra, to nie wprowadzimy Pelejego, bo zajęcie z amebą, także no. Miałem zrobić logistyczne, bo to się przyda na desanty, jak będziemy chcieli gdzieś się desantować. Rząd na uchodźstwie to nas nie interesuje, nic tu nie możemy zrobić. No to byśmy najchętniej zrobili. Korona francuska, co wy spisowaliście? Z Peru spisowało. No dobra, ale Brazylia chyba ogarnie tych dwóch wataszków, co tu biega, także na spokojnie. No dobra, to jak wybory nie przeszły, no to lecimy tędy, no bo tego nie wprowadzimy. O, go. Trzeba odbudowywać przemysł i przede wszystkim manpower nadżyciowy, bo jest problematycznie. Kiedy możecie desantować się? Za enemy nie macie dostępu tego, to zrobimy tak. Pływaj sobie. O Jezus, to zarządzanie flotą to jest dramat. Ty pływaj sobie tu. Usuń to. I zrób tak. O, i teraz mu wchodzi. Będzie wystarczająco, możesz płynąć?
Czy wypłyniecie? Tak, wypłyniecie. Federal Bombing. No nie możemy tego na razie usunąć, bo potrzebujemy political powera. Zobaczymy, czy ten desant się uda, bo jak się nie uda, to jest problematyczne. O Jezus, ty, ta Liberia puszuje, porąbana, ale to dobrze, bo odsuną się od stolicy. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że ta Liberia puszuje. Ja to chcę jako swoją kolonię. Wiem, że tu są pogeringowcy, no Geringa już nie ma. Dawaj, zobaczymy, czy się uda. <laughs> Kto by się spodziewał? Aha, te syndykalisty cały czas, tam wataszkowie jedni. Tu, o Jezus, gdzie tu jest desant? Tu jest desant, tak. Przede wszystkim szybciej mi te desanty rób, to jest ważniejsze. My się desantujemy... Co? Król Edward przetrwał kryzys abdykacyjny? Co? Okej. Okay. Desantuj się. To jest 9 dywizji. Co tu jest? Tu jest Socjalistyczna Republika Liberii, Unia Brytyjska. Unia Brytyjska jest w sumie na wykończeniu, bo tu Kanada dobrze weszła. W sumie moglibyśmy tam porzucić dywizję, ale na razie tego nie chcemy. I Francuzi tu są chyba. Nie, nie są Francuzi. Historia, okej. Wy tu macie port i tu też macie port. <laughs> Dublin się trzyma, Irlandii nie spuszują. Ty, Francuzi do tego Alzacji weszli. Pierwsze forty padły. Pierwsze dwa forty padły. O rany, ty, panie Kaiser! Panie Kaiser, co pan robisz? Właśnie, ty, trzeba wygrać zanim Kaiser nam, bo w 41 Kaiser kaput jest, nie? Ten wchodzi, ten jego syn, niestety. Artę zrób w sumie, możesz? Irlandia. <laughs> Nie chwal, nie chwal zająca przed zachodem słońca, bo ci Irlandia kapituluje. Dobra, mamy tą prowincję, fajnie, cieszę się. Cieszy mnie to bardzo. Weź ich tu zaatakuj, żeby nic głupiego nie zrobili. Stolicę mają chyba pustą z tym portem. Tu dywizja leci, ale nie zdążyli, wparowały nasze dywizje. Hinterland. Ja, totalen Krieg. Ja, atakuj tu. Dwie dywizje rzuć tu. Okej, nice. Okej. A. <laughs> Kocham tą grę. Socjalistyczna Liberia skapitulowała i prowincję tę dostała Francja. Czemu Francja dostała tę prowincję, jak to my, <laughs> jak to nasz desant na plecy zagwarantował nam zwycięstwo? Co to za kuwa oszustwo, no. Czuję się pominięty. Jezus, no. Czy my nawet w sojuszu nie jesteś? A nie, czekaj, my to dostaliśmy. Boże, mi się kolory pomerdały. Okej. I Freetown się bronią. O Boże, znowu Ruscy. Dlaczego znowu Ruscy? Aha, a to jest... A to jest Mittel Afryki. O Boże, jak my rozszarpaliśmy tą Liberię. Ale Liberia powinna być nasza. Fire Brigade. Ty, no ten manpower mnie trochę przeraża. Troszeczkę bardzo syndykalistyczny bombik, super. Bobiki mi biegają i wysadzają. To spuszowane, jest spuszowane. A surowcowo jak ta Liberia wygląda? Jest 6 gumy i to tyle. No to tą gumę chociaż chwyćmy.
To Freetown na razie bym zostawił. Poczekajmy, aż ci Ruscy odpuszczą. Bo ja się boję tych ruskich. Aha, no i teraz Gering sobie resztę zajumał. No co to za bandyctwo jest, no. Oddawaj to, to jest moje, to je moje. Nie no, bez Player Led Conference to ja nie podchodzę tutaj. Znaczy w tym odcinku jeszcze nie spisujemy, ale następny dzień to ja sobie przygotuję Player Led Conference, bo ja czuję, jak mi ten bot szukają. Dawaj to mi odpal. Okej, nice. Chodźcie tu. Okej, to jesteś naszym... W ogóle ty byłeś bez marszałka. Super. Czemu mi tak manpower spada? Core population 47 milionów. No dobra, ja rozumiem, że mamy minus 32, minus 60, minus 3, minus 5. Te garnizony nam chyba tyle zżerają cały czas. Muscat skapitulował, okej. Panie Kaiserzu, wytrzymaj. <laughs> Halo, ta Portugalia. Ja nie rozumiem, jak Bebiko tą swoją włoską flotą dał radę się zdesantować i przez... A, nie rozumiem. Minus jeden stabilności. Nie no, musimy się ich pozbyć. Ej, kogo najpierw? Syndykalistów są groźniejsi. Wypierdzielcie tych syndykalistów. O, ty pa... Ruska... Ty no, Ruscy są porąbani. Rzuć tu. Resztę rzuć tu. Przebijecie to? Legation Cities dołączyły do japońskiego sojuszu, okej. Ile tu w ogóle jest dywizji? Tu jest 14 dywizji zamkniętych. What? 14 dywizji tam siedzi przykitkanych. Musisz i tak upadek Lizbony. <laughs> To niezły Bebiko. Szanuję go, dobry Bebiko. Jakby miał cylinder, to by był jeszcze lepszy. Boże, ci Francuzi tu widzieliście czołgi dosyłali. Przed chwilą tu był, że czołgi płyną, jakiś syndykalistyczny bombing. Musisz go cały czas kurwa trzymać, żeby nie podesłali tam wsparcia. Bo my musimy odbić tą prowincję. Bo Geringowcy nie dali rady. Dobra, odbiliśmy to, nice. No widzicie, bo oni tu słali wsparcie, a tak to siedzą na tej jednej. Poczekajmy chwilę, niech oni tu się pomęczą. Nie wiem, czy oni tu dają im zaopatrzenie, daje radę. Kurde, desantować się od razu do tego? Moglibyśmy do Portugalii się zdesantować. Portugalia w jakim jest sojuszu? Poczekaj. Portugalia jest w Entencie. Czyli byśmy to wyzwalali, czy byśmy dla nas to przejmowali? Portuguese Empire. <laughs> Hej, dlaczego oni to wyzwolili? Oni to spisowali od razu. Co oni tu zrobili? To tak można? Co to było? Jezus, ja się boję ich. Ty no, widzieliście to? Dwie Portugalie. Jak można wypuścić papeta w czasie wojny? To jest w ogóle możliwe? Hoj ogarnia takie rzeczy? Czy ja coś przespałem, jakieś update'y? Ty, a, bo to są dwie osobne prowincje. Ile to jest dywizji? Tu jest kolejne 14 dywizji ruscy. No dobra, wy jesteście korpusem, a to jest nasze Afrika Korps.
To jest nasza Afryka Korps z Aleksandrem. Tak, i oni tutaj zostaną. Super, brawo chłopcy. Bo wiecie, dlaczego ja bym chciał Portugalię? Maroko jest czyje? Maroko jest nasze. <gasps> Maroko jest nasze, zarąbiście. Milicją, nie no, milicją się nie będziemy desantować. Zrobimy inaczej. Idziecie pod innego marszałka. Ty idziesz pod innego marszałka. Daj mu jakiegoś chłopa, może być Eisenhower. O, wy na razie siedzicie w USA, możecie mieć White'a. Chodźcie na razie do Maroka. Go, chodźcie do Maroka. Daj tą flotę. Okej. Usuwajcie sobie te wszystkie tu, cyk. Okej. Rozpocznij odnowę. Poniższe, polityka spała. Polityka pała by się przydała, ale to jest tu 10. Dobra, na razie to zostaw, odpal mi to. Okej, nice. Ty no, co jest z tym manpowerem? Dobra, wypierdziel tę dywizję. 200 tysięcy. Czemu on mi cały czas spada, ten manpower? No to jest porąbany. Jeszcze raz musimy to odpalić. Okej. Minus 1 stabilności. Spoko, że oni mi tam coś niszczą. A my cały czas to budujemy. Spoko, że oni to niszczą, bo to nie jest żaden problem. Unia Islandzka skapitulowała, spoko. No nie, Military Police. Bo jaki mamy template w ogóle do garnizonów? Poczekaj. O Jezus, teraz te garnizony porobili. Mamy kawalerię, tak? No to nie jest mało manpowera, my tylko garnizujemy to. Dlaczego to mi aż tyle ludzi zżera do garnizowania tego gówna? End of Legation Cities. Co oni zrobili z Legation Cities? Wybrał... <laughs> Amerykankę poślubił, interesujące. <laughs> Ale nie powinien abdykować czy coś? Ale fajny śmieszek. A, bo oni są teraz stali się papetem japońskim, okej, czyli ich oficjalnie nie wchłonęli. Ale ładnie spisowała ta Japonia z tym. O Jezus, te syndykalisty jedne bombastyczne. Czekajcie, bo ja jedną rzecz chciałem zrobić. To w sumie no garnisons. To mi odda trochę manpowera. Wszędzie? No garnisons. Wiem, że będą się buntować, ale ja chcę manpower. Jezus, jak, nie no, 100 tysięcy tylko wskoczyło od razu. Nie rozumiem, to jest tak porąbana ta mechanika teraz. Ale to nasze Afrika Korps takie trochę ujowe. Zrób tak. 600 dni, no tak średnio bym powiedział. O, zbadaj to.
I oni teraz mają ostrzał brzegu. Syndykalistyczny. Nie no, tych syndykalistów to trzeba za jaja i na latarnię, bo cały czas desantują, znaczy te zamachy bombowe robią. Ej, w sumie możemy na południe Francji się zdesantować. Czemu my walczymy z Libią? Nie, to French Empire walczy. Czemu French Empire walczy z osią arabską? Maghreb. Oj, tam brak zaopatrzenia. Dobra, teraz tak. Połowę dywizji rzuć tymu. I tu mamy 10 dywizji. C, C. Usuń to. I wy lecicie stąd. Lecicie tutaj. Tak. Tak. Daj flotę. Jesteście tu i garnizonujecie to i to. Ok. Dacie radę. A tą drugą flotą... Daj tą drugą flotę. Pousuwaj sobie to. Usuwaj to wszystko. Dziękuję. Powiedz, że możesz. Powiedz, że możesz się desantować. Gdzie ty jesteś, chłopcze? To jesteś ty. 36. Czy oni tu pływają? Enemy. Boże, tu włoska flota pływa. Kurde, ty, oni tu pływają. A to nie powinno być tak, że Antonta i Kaiser Lisie Marine powinno mieć przewagę, czy coś? <laughs> Bułgaria Turcję zaatakowała. Czy drugi raz Bułgaria z Turcją walczy. To trochę komplikuje sytuację, Onen. Nawet troszeczkę bardzo. Okej, to zmiana planów, a jakbyśmy zrobili... A jakbyśmy... Kurwa. Jakbyśmy zrobili tak. I tak. Enemy. 10 tysięcy? Nie, mamy 13. Czemu mamy... Aha, bo oni mają od 10 do 18. Mamy za małą flotę. Ale tak to jest, jak całą grę zlewa się na flotę. I ma się jeszcze po wojnie domowej flotę, która jest 1/3 wartości amerykańskiej floty podstawowej. Pilniaczki. Ty, ale gdzie mi to zbija te duchy narodowe odnośnie... O, właśnie, to musimy robić. Go. Trade, Fleet in Being, Base Strike. Battleshipy pójdziemy. Mamy w ogóle jakieś battleshipy? My coś tu mamy? O rany. Dreadnoughty to są... Który mamy rok? Boże, flota. Jak mi się nie chce flotą sterować. Ja. Ej, nawet aż takiej starej floty nie mamy. Heavy shipy, cruisery, to są heavy shipy. Heavy shipy, heavy shipy z 36.
Kadłub, lotniskowiec, submariny. Boże, zamiast nazwać to pancernikiem, to jakieś heavy shipy, bo to pewnie można modyfikować. Dobra. Converted Battleship Carrier, Converted Dreadnought, to są jakieś to, Dreadnought. Czym ty jesteś? Mamy w ogóle nie mamy expa, ale mamy jakiś template, to całkiem spoko. Dobra. Jakbyśmy chcieli ci tego chłopaczka robić, to on się będzie tylko robić. Aha, bo chromosomów nie mamy. <laughs> Chromosomów nie mamy, chromosomów nam brakuje, czajcie. Dawaj od ciebie. No to za 3 lata widzimy pancernik pierwszy. Kurwa, dlaczego ja tu nie mogę 15 fabryk stoczni wrzucić, tylko 5 może robić? No przecież to jest tak bez sensu. O. Całkowicie nielogiczne. Weź tych federalistów wyrzuć raz na zawsze. Army Experience 15. O, ale będziesz mógł się desantować teraz, jak nasza flota nie pływa. Co? Nagle Ententa postanowiła tu pływać? Friendly, okej, dobra, ja nic nie zmieniam, bo popsuję. Po prostu 49. Daj jeszcze raz tą flotę naszą. Tu też. Co, teraz możesz płynąć? Czy wiecie, to jest taki desant, żeby po prostu był. O, popłynęli, płyną, dobrze, zarąbiście. Dawaj, w sumie ty, panie MacArthur, znaczy, panie Patton, dawaj tu do portu, żeby w razie czego od razu tam polecieć. Okej. Zobaczymy, czy się dropnie. Znaczy, jak tam nic nie będzie, to się dropnie. I widzę, że bot portu nie obstawił. Boty mają chorą tendencję do garnizonowania wszystkiego. Ale portu to już nie zgarnizonują. Który za nas cierpiał rany, zając, kajzerku zaklęty. Okej, to wiecie, to jest taki odwrócony D-Day, to jest tak zwany Day D, czajcie, hehe, odwrócony D-Day, Day D, hehe, hehe, he, he, he. Avignon, o, papieża wyzwolimy. Okej, dobra, siema, witam. Ty, to może całą armię tu dropniemy? W sumie to co ja się będę patyczkował? Go. Zapraszam. Go cała armia. Może tylko jest ryzyko, że oni potopią konwoje, bo oni gdzieś tą flotę mają, zwłaszcza Bebiko widzę, że flotą świruje i to mocno. Okej. Okay. Czy ja chcę dotykać Bebika?
No kto by nie chciał, ale chodzi o to, że dywizję tu wrzuci, a tak komuna francuska nie wrzuci. Nie, no dobra, grajmy normalnie, po prostu się ulewajmy, no nie szukajmy exploitów w exploicie. Dawaj tędy, tu się przebijaj, tu leć do Lianu, tu w sumie w stronę Alsi, okej. O, pierwsze Unie Brytyjskie, okej. Kurwa, Unia Brytyjska garnizonuje tu, gdzie połowę kraju Szkocję stracili, ale Walię odzyskali. Kurwa, nie mogę z tymi botami, no. Okej. Dawaj Nicę. Okej, siema, witam, pozdrawiam. No i tak 8 dywizjami pokonuje się, kurwa, Kaiser się tu męczą, przepychają się, ty, w ogóle komuna francuska zaczęła wygrywać. Tak troszeczkę. Przepychają się, tu chłop 8 dywizji na plecy wrzuca, nikt na niego nie patrzy, kuła, Hugh Long, a kto to jest? Kto to jest ten Hugh Long? Aha. National Recovery Administration. Tak w sumie zostaliśmy Hugh Longa, to trzeba było wrzucić tego i tą jego rodzinę. A, nie pomyślałem. Ty, a co pan tu robi? A co pan tu robi? Dzień dobry, witam, pozdrawiam. O kurwa, ty, ale oni dywizji naciapali. Gdzie jest ten MacArthur? Dawaj, znaczy Boże, Patton, dawaj tego Pattona. Dawaj tego Pattona. Okej, o, syndykalistów. Jezus, ty, ile syndykalistów. Jezus, przepraszam, ja nie chciałem obudzić tych wszystkich syndykalistów. Ja przepraszam bardzo. Daj na razie te tanki, żeby jak najszybciej Marsylię zdobyć, przyda się dodatkowy porcik. O właśnie. Weszły tanki. Nasza dywizja ileś czasu się męczyła, tu weszły tanki, psz, od razu zdobyte. No właśnie, bo tu Bebiko wchodzi. Oj, nie wiem, czy ten desant był tu dobrym pomysłem. To taki, wiecie, na pałę, że o, w sumie sprawdźmy, może się uda desant, co złego może się stać, machnijmy. No i widzicie, jak się to skończyło. O, gra coś myśli, 18 maja 41, zapamiętajcie tą datę, ponieważ tego dnia o 24. Nie wiem, czy mi Kaiser się skraszował, bo gra stoi. Znaczy pewnie coś myśli. Okej, ja mam czas. Co tam u was? Jak tam życie? Jak tam zdrowie? Wszyscy szczęśliwi w domu, bo mnie w sumie bieda syndykalistyczna. Tyle wam powiem. Nie no, spoko, spoko, fajnie, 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 fajnie. Gra nie ogarnęła, że... Halo, ty, to on się zdesantował na puste prowincje? To tak można? No, halo? Gra, giereczko? Kochany Kaiserreichu? Aha, bo oni pisowali. Okej, oni pisowali. Oni pisowali oś arabską. Gdyby nie burza piaskowa, to byście zobaczyli, że kuwa Wielka Brytania wróciła do Egiptu. <laughs> Tylko Francja zajęła sobie kanał Sueski. Boże, jakie to jest lorowe, jak ja kocham Kaiserreicha. Jakie to jest piękne. Ty, a to nie powinno być niemieckie, ten kanał Sueski? Ta jedna prowincja nie powinna być niemiecka? Chyba że to Niemcy sprzedali. Tak samo jak Kretę mogą chyba sprzedać Niemcy. Maltę mogą sprzedać? Albo Cypr? Znaczy Cypr, no, Sri Lankę. Ceylon. <laughs> Do Kartaginy się Rzym zdesantował.
Poza ludzkie pojęcie przechodzi ta gra, także łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się już jutro. Zrobimy sobie Tour de France. Ale ewidentnie za wcześnie weszliśmy do wojny w tym sensie, że no mamy za dużo tych debuffów, zwłaszcza do manpowera. Tak, i nie możemy zmienić. Ta, 1,5%, mieliśmy 5%, to dla a, bo nam cały czas manpower spadał, bo z 5% wróciliśmy na 1,5 i kurde, tego nie widziałem, właśnie myślałem, a no dobra. Nie mamy political powera, bo zajęcie same, bo mielał same puste. No dobra, nic, dobra. Cześć, trzymajcie się, na razie. Elo!